Troszkę mi wstęp uciął, więc witam was, zostawcie suba, lajka i miłego oglądania.
Nagrałem na początku, ja to zobaczyłem, więc witam teraz. Witam was w kolejnym odcinku i nie mamy dwunastki. Potrzebujemy chociaż mieć jedną dwunastkę. Gramy z Karen, więc może Karen nas powali tutaj. Potrzebujemy wydropić dwunastkę. Ona już tutaj nam wypluła coś, ale my musimy być lepsi. I ona teraz będzie się chwaliła, patrzcie. Uuu. Fajnie będzie z nią wygrać. No cóż, może mamy coś ciekawego. <clears throat> Tak niezbyt właśnie. Co my w sumie mamy, oprócz niczego? Bo musimy się oczywiście z tego wyłożyć, nie? Więc teraz, no cóż, byłoby nam dużo rzeczy potrzebnych. Siódemka, no siódemka to się nam nie przydaje na takie rzeczy, no. No nie mogę mieć aż tak dużo, no przestańcie. To jest nie fair. Naprawdę jedynki. Wszystko rozumiem, ale akurat jedynki. Jakby wypraszam sobie. Przepraszam, jakbym mówił troszeczkę jakoś dziwnie, ale po prostu źle się czuję dzisiaj, bo głowa mnie boli. Chyba chory jestem. No cóż. A my nic nie mamy. My nic nie mamy. Jesus Maria, ile można takich rzeczy? Dziesiątki nie mamy nawet. My nic nie mamy. <laughs> No przecież <laughs> tak nie może być. Ona wszystko robi bez nas. Naprawdę, Boże, czy my nie możemy czegoś fajnego mieć wreszcie? No takie coś to nam się nie przyda. No dziesiątka, proszę, żółta. 9, 10, 11 może się uda. <clears throat> Okej, to teraz musimy się tylko tego wszystkiego pozbyć. No cóż, nasza runda. No to się będziemy dosyć długo pozbywali całości. Tego całokształtu, który nam się udało tutaj osiągnąć. Tia. Czego byśmy potrzebowali? Możemy dać jeszcze coś takiego. 8, 7, 6, jeszcze jedno 8 mam. Mamy też piątkę, jakbyś ktoś chciał. Ale musimy dać najpierw siódemkę i szóstkę, żeby tutaj dać właśnie takie coś. No właśnie. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Co jeszcze możemy tutaj dać, żeby się pozbyć wszystkiego? Musimy się pozbyć, kochanie, wszystkiego, to już nie ma sensu takich rzeczy trzymać.
12. Kurczę, przestańcie. Kto to zaprojektował w ogóle, żeby to tak się robiło? 12 to o, kolejnych rzeczy się pozbyliśmy. 8, 9. Ja wiem, że to będzie długa runda, ale musimy się tego wszystkiego pozbyć. Zobaczcie, już mamy 22, a mieliśmy chyba 34, z tego co zapamiętałem. No, czego jeszcze tutaj byśmy potrzebowali? Dziewiątki mamy wszystkie? Mamy, możemy się pozbyć wielu dziewiątek. Na przykład. Czego jeszcze moglibyśmy się pozbyć? Szóstek może? Chyba niezbyt, co? Może dwójek? No dwójek chyba niezbyt. No cóż. Dobrze. 4, 5, 6. Tego jeszcze możemy. No i cóż, już mamy 16, zobaczcie, już łatwo jest. 2, 3, 4. Możemy zajmować Jokera. 5, 6. Świetnie to ograliśmy. Już mamy mniej kart niż ona, zobaczcie. Idzie łatwo, idzie łatwo, prawda? Jak zawsze. No dobra. To jeszcze możemy tutaj zrobić, kochani. Na pewno coś możemy jeszcze zrobić. 13 dać tu. To też jest zawsze coś. Prawda? Tu możemy dać czwórkę. Żeby też się jej już pozbyć. Przy okazji możemy dać też trójkę tutaj. Więc S. No i cóż, co jeszcze możemy zrobić? Możemy przede wszystkim przełożyć te karty, żeby one tak się pomniejszyło trochę. Nie chodziło o to, żeby się ścięło. Dobrze, zaakceptujmy to. Cóż, mamy 8 kart, więc jest dobrze. Niech teraz ta Karen coś zrobi. I będzie dobrze. Na pewno nam trochę pomoże. <coughs> Przepraszam, mówiłem, że mam kaszel. No dobrze. I co możemy zrobić?
Czemu to tak zbugowane jest? Muszę dobrać. Patrzcie, jak jest zbugowane. To nigdy się nie bugowało, kochani. Musimy przemyśleć, czy coś chcemy zrobić na pewno. Trzynastkę możemy dołożyć tu. I sobie zabierzemy Jokera i możemy coś zrobić. Na przykład możemy zrobić 1, 2 i to zastępuje nam 3. Teraz byśmy 4 wzięli stąd i dalibyśmy to tu. Ta. O to nam chodziło. I na razie zaakceptujemy. Zobaczymy, co Karen zrobi. No nie wniosło to jakoś bardzo dużo do <laughs> naszej rozgrywki, ale to już zawsze coś. No ale właśnie. No nie moglibyśmy zrobić zbyt wiele, oprócz na przykład czegoś takiego. No i to w sumie byłoby na tyle. Chyba że niezbyt właśnie. Dobra, na razie akceptujemy. Może Karen coś wniesie do rozgrywki. Tak jak myślałem. No cóż, więc my też zbytnio dużo nie możemy wnieść do rozgrywki. Co jest grane? Czemu ja mi piszę, że mam 5 kart? A ja mam 2 karty. Głupie to. Dobrze, ale zobaczcie, przynajmniej Karen coś robi. Karen robi coś ekscytującego. Nie wiem, co Karen kombinuje, ale podoba mi się to, co kombinuje. Może coś... No cóż. Pokomplikowała nam tak szczerze. Pokomplikowała i to bardzo. I zobaczcie, to idzie gdzieś w pizdu. Gdzie to idzie? Ja nic nie zrobię tutaj. Tu tylko dobierać, ale tu nawet się nie da dobierać, patrzcie. Przepraszam, małe cięcie. Potrzebowałem chwili. Cóż, nie wiem, co mamy tu zrobić zbytnio, naprawdę. Musimy dać to tu i... To się nie złączy nam. Wiem, ale nie wiem, co z tym w ogóle zrobić. Więc jest jakieś powalone, więc ja bym po prostu jakoś, nie wiem, wyszedł może, bo to po prostu nie ma sensu. Chyba że wzięlibyśmy coś takiego, że tu weźmiemy... Nie wiem, kurczę, to nie ma zbytnio sensu, no ale cóż. Musielibyśmy wziąć, ukradnąć piątkę stąd. Jeszcze jedną piątkę byśmy musieli... A ta dziewiątka co ucieka tu? Jeszcze jedną piątkę byśmy musieli gdzieś wziąć skądś. Nie wiem skąd. Nie wiem gdzie. Ale gdzieś byśmy musieli wziąć. To cóż, trzeba to cofnąć po prostu. I jeszcze mi się tutaj dało.
Ja z tego nawet wziąć nie mogę. Więc to wszystko sensu w ogóle nie ma. Dziwne to. Muszę z dwunastką coś zrobić, ale z dwunastką nic nie zrobię. Ja pierdzielę. Że ja tak się męczyć muszę. I skąd ja dwunastkę wytrzasnę? To jest pytanie. Nic nie muszę. No super. O matko. 11 gdzieś jest, albo 10 chociaż nawet. 10 jest tu. Ale nie wytrzasnę zbytnio innego. Aj, matko jedyna, wszystko, wszystko źle. Przecież bym dołożył 3, tak? Tej szóstki nie mogę wziąć, mogę tylko dwunastkę wziąć. Muszę dobrać, bo to głupie jest. To się zbugowało, dobrze, idziemy stąd. Leave game. Leave. Dobrze, widzimy się jutro o 16. To było naprawdę, to było dla mnie męczące. Ja to jeszcze muszę połączyć. Nara.